Cześć, tu Kriss, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj spróbujemy sobie przetaktować procesor AMD ATHLON II X2 240. On ma standardowo 2,8 GHz, a my spróbujemy tutaj szyną FSB go troszkę podbić. Dajmy mu na razie 211 MHz. Powinien wystartować na 2,95 GHz. Także próbujemy, zobaczymy, czy się uda w ogóle. Rebootujemy. Zobaczymy, na jakiej częstotliwości nam wystartuje ta maszyna. I czy w ogóle wystartuje. No dobra, udało się uzyskać 2,95 GHz. Czyli procesor teoretycznie łatwo się podkręca. Spróbujmy jeszcze troszkę więcej mu tutaj wydusić. 233 mu wpiszemy. Powinien mieć 3,2. Powinien mieć 3,26 GHz. Sejwujemy, rebootujemy, zobaczymy, czy pójdzie. 3,26 GHz osiągnięte, jak najbardziej procesor się uruchomił. Nie wiem, jakby z jego stabilnością było, ciężko mi tutaj to stwierdzić, ale skoro tyle wyciągnął, możemy jeszcze bardziej podbić jego częstotliwość. Dajmy mu 240 MHz. Powinno być 3,36 GHz. Nie przetaktowywałem tego procesora nigdy. Akurat tego modelu aż tak bardzo nie znam. Nie wiem nawet, jaki jest tam rekord przetaktowania tego modelu. Jest troszkę mniejszej litografii wykonany niż inne procesory starszej generacji, więc powinien być łatwiejszy do podkręcania. No mamy 3,36 GHz, całkiem nieźle. Jeszcze BIOSu nam nie zwiesiło. To co, próbujemy jeszcze? Taką standardową częstotliwością jest 250. Powinien mieć 3,5 GHz równe.
Wszystko zależy tak naprawdę od egzemplarza, jaki się trafi. Ja myślę, że dla tego modelu, biorąc pod uwagę jego napięcia i litografię, 3,5 GHz to jest i tak dobry wynik. I chyba więcej tutaj nie ma co go przetaktowywać, bo może po prostu tego nie przetrwać. Uruchamia się, jeszcze czekamy. No, to już jest jego maksimum. Już słychać, że zasilacz zaczyna tutaj nam piszczeć coś. Albo może nie zasilacz, a raczej bym powiedział któryś z kondensatorów na płycie głównej. Nie zapominajmy, że ta płyta jest ze złomu wzięta, więc możemy mieć któryś kondensator uwalony. 3,5 GHz. Myślę, żeby chodził spokojnie na tej częstotliwości ten procesor. Także przynajmniej wiemy, że to jest jego już taka graniczna prędkość, żeby stabilnie działał, bo już tutaj słyszałem, któreś kondensatory zaczynały piszczeć, więc wolę dalej nie przetaktowywać go, bo mogę płytę główną uszkodzić, zwłaszcza że tutaj bawimy się szyną FSB. Dobra, także dzięki za oglądanie tego filmiku. Model 240 udało nam się przetaktować troszkę, nie jest źle. Myślę, żeby więcej wyciągnął, ale na razie nam tyle wystarczy. 3,5 GHz to jest taka stabilna praca na tym modelu. Także dzięki, do następnego odcinka. Cześć.